Cześć, tu Łukasz z progresywnie.com. Tym razem przyjrzymy się zakładce Podsumowanie z naszego pliku, czyli miejscu, gdzie można zobaczyć wyniki finansowe naszego planu. Kilka słów na temat poszczególnych sekcji. Opłaty stałe, czyli miejsce, w którym powinniście wpisać wszystkie koszty stałe miesięczne, które zakładacie, że będziecie ponosić w tym planie własnego biznesu oraz określić ich stawkę VAT. Kolejna tabelka to koszty zmienne. Tutaj pierwsze trzy pozycje są pobierane z zakładki szkła sprzedaż, oprawy sprzedaż i akcesoria i usługi. I zliczane są tutaj wszystkie koszty zakupu produktów i usług, które sprzedaliście swoim klientom w kwocie netto oraz w kwocie brutto. W tej tabeli możecie również uwzględnić wszystkie inne koszty zmienne pod kątem wartości i ilości, które mogą wystąpić w Waszym planie w uwzględnieniu miesiąca, na przykład szlifowanie, czy gabinet, czy może nie wiem, wysyłka towarów do klientów, jeżeli oczywiście nie wzięliście tego pod uwagę w innej zakładce. Tabela inwestycja może posłużyć Wam jako miejsce do wpisywania jakichś dodatkowych takich zakupów ze środków niefunkcjonujących w danym momencie w Waszym planie, typu zaoszczędziliście jakąś kwotę na zakup, powiedzmy, opraw, jakiegoś sprzętu, nie wiem, jakichś dodatkowych mebli i to możecie sobie tutaj uwzględnić i to będzie się liczyło w tym planie jako koszt. Reszta pól liczy się automatycznie. Zanim o komórkach u góry, to kilka słów na temat tego obszaru. Twój obrót, czyli kwota, za którą zostały sprzedane wszystkie produkty i usługi razem z podatkiem VAT. Kolejne to sprzedaż netto. I suma tutaj to jest obrót po odjęciu podatku VAT. Podatek od sprzedaży nazywany jest podatkiem należnym, czyli jak sumujemy sobie tą kwotę z tą kwotą, to wyjdzie nam obrót. Kolejny obszar to są koszty netto, czyli wszystkie Twoje wydatki z odjętym podatkiem VAT. I teraz podatek VAT od kosztów nazywany jest podatkiem naliczonym. I stąd te nazwy widnieją we wcześniejszych zakładkach, które Wam pokazywałem.
No i pole marża, czyli to, ile nasz planowany biznes zarobił ze sprzedaży towarów i usług. Z tych pieniędzy będziecie opłacać koszty stałe, czyli tutaj z tej kwoty. Na koniec pola w górnej części. Pole na opłaty stałe trzeba jeszcze zarobić. To jest pole, które zbiera informacje z opłat stałych oraz z pola sumy marży, czyli pokazuje nam, czy marża, którą uzyskaliśmy ze sprzedaży tych wszystkich produktów i usług, starcza nam na opłaty. Załóżmy, mamy sytuację, że tutaj dorzucimy jeszcze trochę tych opłat, żeby były większe, żeby pokazać Wam, o co chodzi. Na przykład, nie wiem, opłata za skaner plus jeszcze jakaś tam dodatkowa stała miesięczna usługa w kwocie, niech będzie nawet 3,5 tysiąca, czyli okazuje się, że marża, jaką uzyskaliśmy ze sprzedaży produktów i usług, nie starcza nam na zapłacenie tych wszystkich opłat stałych, które tutaj mamy uwzględnione. Usunę dane, które wprowadziłem, żebyśmy wrócili do Zielonej Wyspy. Kolejne pole to Twoja przybliżona pensja. To jest kwota, która pozostanie z kwoty marży po opłaceniu stałych kosztów miesięcznych. Natomiast to jeszcze nie jest wypłata jako taka, która może pozostać dla Ciebie. Dlaczego? Dlatego, że nie jest tu brany pod uwagę podatek dochodowy. I tu można sobie wykorzystać pole, które jest tutaj po prawej. Przybliżona kwota do odliczenia podatku dochodowego. Służy ono do tego, żeby można było przewidzieć, biorąc pod uwagę sposób obliczania podatku dochodowego, jaki będziesz chciał, będziesz chciała sobie założyć w swoim planie biznesowym, do określenia przybliżonej kwoty podatku dochodowego, jaka z tego wyjdzie. Bo to wszystko zależy od strategii wyboru sposobu opodatkowania, jaki zostanie zaproponowany i wybrany przez Ciebie i Twojego księgowego. Zatem przygotowując dane do tej zakładki, po pierwsze, weź pod uwagę wszystkie możliwe koszty stałe, nawet te teoretycznie niewielkie. Zastanów się, czy nie będzie innych kosztów zmiennych.
Przemyśl potencjalne inwestycje dodatkowe w miesiącu. Skrupulatność na tym etapie da Ci trafniejszą odpowiedź na pytanie, czy ten plan ma sens. Pamiętaj, że dane możesz zmieniać, możesz wprowadzać i testować różne scenariusze. W tym materiale to wszystko. W kolejnej przyjrzymy się zależnościom, które pewnie już zauważyliście, a które warto znać już teraz. Dzięki temu będziecie mogli dopracować swój plan i bardziej świadomie podejmować przyszłe decyzje. Jeżeli macie do nas pytania, to piszcie na kontakt@progresywnie.com. Jeżeli film Ci się podobał, pozostaw kciuk w górę lub zostaw komentarz. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!